No to sięgamy po komentarz do osoby zainteresowanej bardzo mocno wynikiem tych wyborów. Beata Kempa, dotychczasowa europosłanka Suwerennej Polski. Witamy panią bardzo serdecznie i od razu spieszymy z pytaniem o wynik.
Serdecznie, zanim na słuszne Państwa pytanie skomentuję, pozwólcie Państwo, że podziękuję bardzo serdecznie wszystkim moim wyborcom, którzy postawili na mnie w tych wyborach. Było to ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy głosów w województwie dolnośląskim i opolskim. Nie dało to mi mandatu. Gratuluję wszystkim kolegom, którzy będą działać teraz w nowych warunkach w Europarlamencie i, i bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wyborcom, ale i też wszystkim tym, którzy wspierali mnie w bardzo trudnej, bardzo krótkiej kampanii wyborczej. Za wszystko dziękuję i też za te dziewiętnaście lat w polityce. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dla mnie to była, to był przepiękny, wspaniały okres, ale to też dzięki, dzięki przede wszystkim wam. Co do wyborów, państwo redaktorzy, powiem tak. W, rzeczywiście front taki prawicowy, front związany z takim, na, na, który, który rósł, już widzieliśmy w sondażach na bazie sprzeciwu co do pomysłów liberałów i socjalistów, choć niestety socjaliści trzymają się w dość mocnej jednak kondycji, pokazał, że w wielu krajach, w tym w szczególności na przykład we Francji, no ale i też Viktor Orban utrzymuje wciąż potężne poparcie, ale we Francji, czy właśnie chociażby przywołany A F D w Niemczech, choć w pewnej warstwie jest to partia, z którą ja do, do końca się z pewnymi poglądami nie, nie, nie utożsamiałam, czy broń Boże nie zgadzałam. I, no i Belgia, to co się stało w Belgii, to jest bardzo ciekawe zjawisko, bo tam były jednocześnie, przypomnijmy, wybory też do parlamentu belgijskiego, więc te wybory były jakby połączone. Ale chcę powiedzieć, że ten front zjednoczony, takiej, takiej prawicy, która może postawić w tej chwili, zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie po rozmowach koalicyjnych, po tym jaka powstanie grupa, jak ona będzie liczna, kto do tej grupy przejdzie, to wszystko jest oczywiście w trakcie, ale będzie mogła postawić tamę wielu niedobrym pomysłom, które, które, które szczególnie ci postępowi liberałowie, którzy, zwróćcie Państwo uwagę, spadli jednak, forsowali w ostatnim, w ostatniej kadencji Parlamentu Europejskiego.
Jak zatem interpretować w tym kontekście wyborów europejskich to, co wydarzyło się w Polsce, bo ewidentnie no, jesteśmy świadkami tego, że partie prawicowe, takie jak właśnie partia Marine Le Pen czy Bracia Włosi we Włoszech, czy podawaliśmy przykłady tutaj Belgii, no pną się w górę. Czy Polska zatem zrobiła taki, nie chcę powiedzieć duży, bo ta różnica jest bardzo niewielka, no ale takie pół kroku w tył, jeżeli chodzi o e, popularność prawicy nad Wisłą?
Nie, ja myślę, ja myślę, że nie. Tutaj trzeba zawsze patrzeć przez pryzmat specyfiki różnych krajów. Marine Le Pen też no, uczestniczyła całkiem niedawno w wyborach, prawda, prezydenckich, więc jakby siłą rozpędu, można powiedzieć, jej działalność i działalność jej partii było widać, że rosną, jakby budują kapitał i ten kapitał z wybory na wybory obrastał coraz większym zainteresowaniem i poparciem. To jest jakby jedna rzecz. Mogę się mylić. Natomiast jeśli idzie o Polskę, to specyfika jest inna. Tutaj poziom i fala hejtu, jaki wylewa się na Zjednoczoną Prawicę zewsząd, naprawdę był niebywały, szczególnie właśnie w tych wyborach, czego doświadczaliśmy. Płatne reklamy w, w internecie, które miały naszych kandydatów, również to było w stosunku do mnie artykułowane. Ja już nawet nie, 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 nie kierowałam tych spraw do sądu, żeby nie wzmacniać tych działań, ale to było wszystko widoczne, ale też cały aparat państwa, partia rządząca, jak gdyby aparat państwa w to wszystko zaprzęgła, prokuraturę, również i sądy tutaj niestety jakby nie, nie były odporne na to działanie polityczne, ale i też różnego rodzaju brutalna, medialna nagonka na wielu członków Zjednoczonej Prawicy spowodowała, że i tak, jeśli pan pozwoli, tylko skończę, tak naprawdę uważam, że to jest bardzo dobry wynik, że, że ta niewielka różnica jest do odrobienia jak najbardziej i w tym przypadku potężnej, powtarzam, codziennej, właściwie w każdej minucie nagonki i tak uważam, że ten wynik całej Zjednoczonej Prawicy jest naprawdę bardzo dobry.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, a jak w tym kontekście oceni pani te tak zwane polityczne przystawki, bo widzimy ten wynik Lewicy i Trzeciej Drogi, raczej tam powodów do radości nie ma. Jak z takiej na szybko analizy pani poseł wynika taki właśnie rezultat i co to może oznaczać dalej dla tych ugrupowań?
Bo, bo można postawić jedną tezę, mianowicie przystawki są wchłaniane i to już widać. Po pierwsze, jeśli idzie o lewicę, przez komunikaty, które słał przede wszystkim Rafał Trzaskowski związany z, ze zdejmowaniem krzyży, symboli religijnych, to było ewidentnie widać we wchodzenie w taki ten segment poglądów i komunikatu lewicy. Lewica jakby nie potrafiła sobie z tym poradzić. Poza tym dość też sama lewica miała taki dość agresywny agresywną kampanię. Pamiętam moje ostatnie starcie chociażby z panem Śmiszkiem tutaj na w jednej ze stacji telewizyjnych, gdzie no, jakby jego postawa nawet wobec kobiety była odnotowana, myślę, bo, bo odczułam to też w okręgu wyborczym, jakie były komentarze. Ale tutaj, jeśli idzie o trzecią drogę, myślę, że sprawa związana z tym, że w tej chwili, to raz, że trzecia droga jednak nie potrafi być wobec Donalda Tuska asertywna, potul-, jest bardzo potulna, szczególnie Szymon Hołownia. I on tak naprawdę za chwilę już przestanie być potrzebny, dlatego że widać, że elektorat przechodzi na stronę Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. A pan Kosiniak-Kamysz, no ostatnia sprawa związana z, z śmiercią żołnierza na granicy. Donald Tusk swoimi komunikatami, no raz, że próbował obarczyć Zjednoczoną Prawicę, co już było naprawdę takim, można powiedzieć, fikołkiem niesamowitym, ale również tutaj akurat Kosiniak-Kamysz w tej sprawie komunikacyjnie zawiódł i nie poradził. No, sprawa jest, uważam, jeszcze nadal bardzo, była bardzo żywo dyskutowana w, nawet podczas, przez ludzi, nawet podczas ciszy wyborczej. Więc te, na pewno te przystawki będą wchłaniane. Myślę, że ten proces już jest bardzo, bardzo e, szybki.
Beata Kempa, europosłanka, wciąż, bo dodajmy, że jeszcze ta kadencja przecież trwa <laughs> do połowy lipca suwerennej Polski.
Do połowy lipca, tak.
Bardzo serdecznie pani poseł dziękujemy za ten komentarz i to spotkanie w poranku w telewizji w Polsce.
I liczymy, że znajdzie pani poseł jeszcze nie raz, żeby na naszej antenie wystąpić ze swoimi ocenami, analizami i komentarzami.
Dziękuję również. Bardzo dziękuję. Dziękuję za wszelkie zaproszenia. Dziękuję również za to, że mogłam w Państwa telewizji też poglądy swoje artykułować, że było mi to dane bez jakiegoś specjalnego zakłócenia i z, z uwagi na, na Państwa wielką kulturę osobistą i, i duży, war, piękny warsztat dziennikarski. Oczywiście, że tak, zawsze jeśli będzie zaproszenie, ja się nigdy nie, nie, nie obrażam na nikogo, a już w szczególności nie obrażam się na moich wyborców. Jest demokracja, trzeba to wszystko uszanować, po prostu trzeba iść do przodu. Ja wszystkim za wszystko bardzo serdecznie dziękuję.
My, my również dziękujemy.
My także.
Do zobaczenia zatem.
Kłaniam się, miłego dnia życzę.